Ha! Dzisiaj mam dla Was szybki filmik informacyjny, dlatego wybaczcie moje mokre włosy, ale są priorytety. Nie jest to wielką tajemnicą, bo pewnie widzicie zarówno tytuł filmu, jak i widzieliście też jego miniaturę, która zdradza, że po raz kolejny ruszamy w Polskę, ale tym razem będzie troszeczkę inaczej. Jeżeli chcecie znać więcej szczegółów, to zapraszam Was za chwileczkę na specjalnie przygotowany klip oraz do linków, które znajdziecie na dole z wydarzeniami do konkretnych spotkań w konkretnych miastach. Tak więc zapraszam. Tym razem w poszerzonym składzie mamy zaszczyt zaprosić Was na kolejną część Beauty Tour. Nasze pierwsze spotkanie będzie miało miejsce w Poznaniu i będzie już bardzo niedługo, bo w najbliższy wtorek 20 maja. Na tym spotkaniu razem ze mną i Karoliną pojawi się jeszcze GlamPaula. Ale planujemy też drugie spotkanie i tym razem odwiedzimy najpiękniejszy na Pomorzu Gdańsk. I tutaj będziemy już w pełnym składzie razem z GlamPaulą i bykarlajn w czwórkę. Będziemy mieć spotkanie 5 czerwca. Zapraszamy Was serdecznie, odwiedźcie wszystkie linki, które są na dole i już nie mogę się doczekać, aż się zobaczymy. Pa, pa!